Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem z kolegą na pumptracku, patrzcie jak ciśnie. Tak, i leci, będzie, lecimy sobie później na Sośnicę, na nowy zbudowany pumptrack w Gliwicach. Teraz jesteśmy na naszym, tak tu się bawimy. Kilka informacji, bo dawno nie było gadania. Więc tak, pierwsza informacja, podsumowanie o, ro, obozu enduro. Wyjeździłem się, poprawiłem skilla, fajnie było. Jak ktoś się zastanawia, czy jechać do Zawoi, to polecam, bo pumptrack, znaczy pumptrack, pumptrack też tam jest i jest bardzo dobrze zrobiony, ale traski są naprawdę dobrze zrobione, więc polecam. Druga informacja. Następny odcinek pewnie będzie z parku Szwajcaria. Byłem tam już kilka razy w ostatnim czasy, ale nie, nic po nie nagrywałem. Nie, nie ponagrywałem nic, więc coś ponagrywam. Jedziemy chyba w czwartek z kolegą, się coś ponagrywa. No i co? No i chyba tyle. Pamiętajcie, aha, żeby jeszcze udostępniać kanał, żeby nasza społeczność się powiększała, bo jest nas tylko no pięćdziesiąt subskrypcji i fajnie było, jakby nasz kanał się rozwijał. To tyle. Ja idę jeździć.
Dawaj backflipa tam.
No tam, backflipa. Ja nie umiem nawet kurde tabletopa. Dobra, siemanko widzowie. Lecimy sobie pumptraczek. Co? Lecimy. I manual. I niedolot. Taki luźny dzionek. Vlogowanie. Na luziku. Dawaj, zrobię ci follow cama na YouTube.
Widziałem, widziałem tą niepewność przez tego dzieciaka.
No, żebyś wiedział.
No, widziałem to. I chyba nawet przyhamował.
Chłopie. Ta no. Dobra, dawaj, zrobię ci follow cama na YouTube.
Znaczy, niech przejadą.
No, ale pusto się robi, więc chyba dobrze.
Nie jest źle. Wczoraj było gorzej. Przedwczoraj też. No i pan, tam teraz będzie stał. O rany.
Dobra, dawaj. Chodź tam. A.
Gdzie jest Igor? To jest pytanie, bo minęło piętnaście minut.
Z domu może wychodzi?
Być może.
A nie wyszło mi, na flata poleciałem przed nim.
Ale nie doleciałem. Jakaś mała prędkość była. Dobra, jeszcze raz.
No tu jak nie masz prędkości, to jest tak średnio.
No. Dobra, teraz dolecę. Było. Ideolo. Było. Na styk.
Nie, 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 no, mi się wydawało, że ten, nie dolo.
A mi się to właśnie nie. Pumptraczek w Sośnicy. Lecimy.
To weź przestań. Ja tutaj byłem, jak jeszcze nie było otwarte. Ja mam wrażenie, że teraz to wygląda gorzej niż przed otwarciem.
Nie wiem, dobra, dawaj Igor.
To jest świeże.
Robię follow kama.
Kurwa, no. Andrzej z raju sama.
No pani.
Powiedzmy pięć P S I, jakbyś cisnął pięć P S I, to będzie zajebiście.
A zobaczymy, czy zrobię tego.
Co to było? Co? Coś tam było.
Masz fajny wjazd kamyczki. No. Bo wiesz, że to nie jest puścisz troszeczkę, nie? Tylko od razu będzie jeb.
To będzie jechał na spuszczonym. Albo na zamiękkim, jak mi damper spuścił. Jak sobie kupiłem ten rower, to wiesz co zrobił? Słyszysz? Powiedział, że trzeba spuścić, bo jest za twardo.
Patrz to!
Spuścił mi, bo za miękko.
Jest go, gościu, teraz jest chyba odcinek.
I później spuścił do maksa.
Dobra, odsuń się, zobaczymy.
Dobra, dawaj.
Zobaczymy. Kurwa, gościu, teraz
O panie, ale to spuszczasz jeszcze?
No dużo.
Co? Na dół. Kurde, tam jest tak, jak masz koniec tej bandy, to żeby wybić się z tego do góry i tam na dół, to to za wysoko. Jakby to tak jest tak, nie wiem.
Za mała prędkość. Jedyne co tam fajnego możesz, to sobie takiego whipka zarzucić. Nie no, kurwa, to coś trochę tata.
Dobra, to dawaj.
Możesz nagrać.
No lecę to. Spoko. To nadal za twardo?
Nice.
Czapkę oczywiście markerek. No bo dopiero cztery. Zajebiste, już miałam go. Zawiązałam się. Ja zawiązałam sznurówką praktycznie jestem cały czas.
Teraz, no nie? Teraz. Magia.
Magic, jestem w magii. Weź na ten marker, tylko mi go oddaj, bo nie po to kradnę markery ze szkoły, żeby potem je zabierać. Nie, próbuję.
Łoho! I się obsunęło. To strasznie. A, jestem zmęczony.